Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Klockarz. W tym odcinku recenzujemy zestaw LEGO siedem pięć trzy cztery dwa Czołg bojowy Republiki. Zestaw ten jest od siedmiu lat plus i pochodzi z serii LEGO Star Wars. Na pudełku znajduje się logo LEGO, logo Star Wars, ilustracja przedstawiająca zestaw oraz przedstawione wszystkie minifigurki. Z tyłu pudełko to prezentuje się w ten oto sposób. Mamy tutaj znów logo LEGO, logo Star Wars, numer katalogowy, przedstawione wszystkie funkcje mawialne oraz zestaw ułożony w innej konfiguracji. Mamy tutaj też logo Disneya oraz odnośnik do lego kropka com. Zestaw ten prezentuje się w ten oto sposób. E, ogólnie jest to bardzo ładny zestaw z dużą ilością ładnych minifigurek. I od nich może właśnie zaczniemy. To tak. Po pierwsze mamy tutaj dwa droidy bojowe typu B jeden. Są to klasyczne droidy bojowe typu B jeden wyposażone w średniej długości blaster. Są to bardzo ładne minifigurki, dobrze odwzorowały swoje, e, filmowe pierwowzory, acz no takie dosyć popularne, no bo pojawiające się w sumie praktycznie w niezmienionej formie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli od pierwszej fali zestawów LEGO Star Wars. Jeszcze tak, żeby pokazać, oczywiście są identyczne, od tyłu minifigurki te prezentują się w ten sposób, jakby ktoś nie wiedział. Dalej e, mamy tutaj znowu dwójkę identycznych figurek, mianowicie żołnierzy klonów z sto osiemdziesiątego siódmego e, batalionu. Są to bardzo ładne minifigurki. Naprawdę bardzo, no, bardzo mi się podobają te figurki. E, mają oczywiście szczegółowe nagórki, no i wyposażone są w dwa e, blastery średniej długości, tak samo jak droidy. E, Yy, hełmy tych figurek prezentują się naprawdę w bardzo ładny sposób. E, e, oczywiście są to już hełmy fazy drugiej i ogólnie prezentują się naprawdę, tak jeszcze raz to powiem, bardzo ładnie. Mają tutaj takie fajne nadruki przedstawiające wizję oraz malunki w kolorystyce oczywiście fioletowej, nawiązującej do tego batalionu, które prezentują się naprawdę bardzo ładnie. I tak w sumie e, pada na, na, na tych shock trooperów y, z y, nowej kanonierki, y, to jakby to są takie same praktycznie nadruki, tylko że po prostu w kolorystyce fioletowej, a nie czerwonej. A wracając do tych figurek, na torsach mamy też e, taką jakby sprząt, e, sprzączkę od czegoś, pas w kolorystyce fioletowej, zbroję e, oraz też górę tej zbroi na taki fioletowy kolor pomalowaną. E, na nóżkach mamy ładne fioletowe nakolanniki oraz fioletowe jakby buty. Od tyłu minifigurki te prezentują się też bardzo ładnie. Mamy tutaj kontynuację pasu, tyłu zbroi oraz kontynuację tej sprzączki. Oczywiście pod hełmem klasycznie minifigurki te prezentują się w ten oto sposób. No ale po prostu głowę e, na po prostu Temuera Morrisona, która fajnie właśnie oddaje twarzy klonów. E, oczywiście przy każdym klonie są takie same. Wiem, yy, mówię to przy każdej recenzji z klonami, ale po prostu chcę, żeby to wszyscy widzieli, żeby potem nie było pytań. Kolejną minifigurką znajdującą się w tym zestawie przedostatnią jest dowódca tego oto oddziału w zbroi yy, yy, takiej troszeczkę inaczej, innej, gdyż yy, jest to zbroja Airborne Troopera. Minifigurka ta prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Mamy taki naprawdę potężny karabin, po prostu to ta, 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 ta najdłuższa wersja przedłużona tym elementem, który najczęściej służy jako e, e, wosk do świecy, a tutaj w kolorze czarnym jest taki jakby tłumikiem. A sama figura prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Mamy tutaj fajny hełm Airborne Troopera z fioletowymi e, ozdobikami na, do, na dole hełmu i szkoda, znaczy ja wiem, że trzeba było odwzorować faktyczny wygląd tego dowódcy, ale tak jakby dość zawsze troszeczkę do samego wyglądu postaci. Szkoda, że na górze tego hełmu też nic nie ma, bo tak troszeczkę łyso się to prezentuje. Ale wracając do figurki, mamy tak, na torsie yy, mamy zbroję yy, klona oraz tą taką yy, górę też na fioletowo pomalowaną.
Yy, mamy tutaj też oczywiście taką sprzączkę, podobną do tych, które miały, które, które mieli zwykłe klony, yy, które przed chwilą pokazywałem. Na nóżkach mamy takie same nakolanniki jak tam yy, oraz no niestety nadrukowaną kamę. Yy, mówię niestety, bo kiedyś był to albo odlew taki plastikowy oddzielny, który był bardzo fajny, bo ciągle jakby trzymał ten sam stan, yy, nie, nie wyginał się jakoś w ogóle. Potem był ten, ta taka szmatka, która też była całkiem okej, bo była tyle tak, z takiego sztywnego materiału, że tak ta, nawet nieźle się zaginała i nie ruszała za bardzo. Ale, ale gdzieś tak od dwa tysiące właśnie tutaj właśnie tego dwudziestego drugiego roku, kiedy właśnie pojawiła się ta minifigurka, e, zrobili tutaj taką kamę nadrukowaną, która nie dość, że no już samo to, że jest nadrukowaną, jest słabe, ale jeszcze jak sami widzicie, od boku i od tyłu nie mamy kontynuacji tej kamy, przez to no wygląda to słabo, bo z przodu mamy kamę, a po bokach i e, na tyle nie ma. Więc według mnie, jak już Lego się uparło i nie chce dać oddzielnych elementów, tylko chce to robić słabo nadrukiem, chociaż, to chociaż żebyście postarali i zrobili ten nadruk dobrze. Ale nawet cała minifigurka oprócz tego prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Ostatnią minifigurką w tym zestawie jest Mistrz Jedi, Champion Zakonu, mianowicie Mace Windu. Jest to dosyć rzadka figurka i naprawdę bardzo ładna. Jest to taka nowa wersja, znaczy bardzo podobna do swojej poprzedniej, dwa tysiące osiemnastego roku, ale ma delikatne różnice. Wyposażony jest w świetny fioletowy miecz świetny, świetlny oczywiście, który prezentuje się naprawdę bardzo ładnie i no jest większość wartości tej figurki. Na torsie mamy szaty Jedi i pas, oczywiście w takim ciemniejszym kolorze, co jest dosyć charakterystyczne, bo mało że ma taki właśnie ciemniejszy kolor tych szat, to jest taki po prostu jasny tan, a tu mamy dark tan. Ale wracając do samej właśnie szaty, mam tutaj dalej pas, a na nóżkach mamy kontynuację szaty oraz takie nakolanniki od zbroi klonów. No i właśnie teraz mam tą różnicę, mianowicie na rączkach mamy piękne nadruki z e, takimi opaskami. Na jednej, mianowicie tej, mamy piękny symbol Republiki, a na drugiej mamy komunikator. Są to już takie jakby fragmenty zbroi klona. Z tyłu mamy tutaj pas, no i znowu yy, szaty Jedi. No nie, oczywiście ma, jest tylko jedna twarz, no bo yy, figurka ta nie ma żadnego nakrycia głowy ani włosów, więc nie byłaby niczym zakryta, ale ładnie jest taka właśnie jakby podczas bitwy, taka wkurzona. Będzie się bardzo ładnie. Oczywiście też jest czarny kolor skóry.
Przejdźmy teraz do konstrukcji znajdującej się w tym zestawie, a więc czołgu Republiki. Oczywiście bojowego czołgu Republiki. Cóż, konstrukcja ta prezentuje się naprawdę bardzo ładnie i jako że e, miałam już swoje dwie wersje, których nie posiadam e, wcześniej, ale pamiętam, jak wyglądała dokładnie poprzednia, to mogę tak porównać słownie. Cóż, ta jest dużo większa od swojej poprzedniej, bo jeśli chodzi o swój taki jakby obrys e, dołu, to jest mniej więcej taka sama, ale ta właśnie nadbudówka jest dużo większa niż w tym poprzednim, bo tutaj mamy cały ten jakby kadłub taki, normalnie ścianę i w ogóle, a w tym poprzednim to było wszystko takie płaskie i tu nie było nic. Tylko można było jedną figurkę włożyć właśnie do wieży. A z tyłu, gdzie tu jest cała rampa, to była taka, wiecie, zwykła taka skrzyneczka biurowa, która często służy jako element w bankomatach. Ale wracając do tej właśnie tutaj konstrukcji, mamy tutaj dużo funkcji, bo po pierwsze, cała ta konstrukcja może się łatwo poruszać dzięki temu, że od spodu mamy tutaj zamontowane kółka i można to tak fajnie jeździć i naprawdę fajnie się tym bawi. Dalej mamy tutaj otwierany włas taki, no niestety jest to element oklejony mocno, szkoda, to są naklejki, bo dosyć trudno się to naklejało, no lepiej było, jakby to były nadruki. W środku y, mamy po prostu miejsce dla klona, y, który może sobie tutaj siedzieć. A z tyłu mamy tutaj taką jakby rampę, która się może opuszczać to są, i to jest miejsce dla kolejnego klona, który oczywiście tutaj zmieści tylko należąco. No i to jest szkoda, bo ta rampa od tyłu prezentuje się naprawdę brzydko. Tutaj po pierwsze takie ziejące pustką gniazda, no i takiego po prostu ślizgacza szarego w jasnym właśnie szarym kolorze. No nie prezentuje się to zbyt ładnie. A oczywiście nad tym znajduje się jeszcze yy, wieżyczka dowódcy, która oczywiście jest otwierana. Tu mam włas otwierany i miejsce dla klona, który może tym sterować. Mamy tam e, oczywiście e, jakiś panel sterowania i właśnie e, trochę studów dla, nie, dla tego klona. No i tutaj szkoda, bo przez to, że tutaj mam takie oczywiście dobrze wyglądające, ale takie zaokrąglone tile, to przez to to tak wchodzi jakby po prostu pod nie i trudno się to otwiera, bo nie można tutaj tak jakoś tego podważyć i trzeba łapać za te study. To oczywiście nie jest zbyt wygodne.
Za, za tym mamy jeszcze dwie anteny zrobione ze szpad. A tu z przodu jeszcze mamy takie kolejne naklejki na takim skosie. Szkoda, to są naklejki, ale ładnie się to prezentuje. Po bokach mamy tak samo wyglądające działka, które są dosyć duże. Mamy tutaj taką prawdziwą lufę oraz yy, po prostu tę, tą wyrzutnię strzałek. Ja nie będę strzelał tym, bo to się zgubi. Yy, a no tutaj mamy też tajla dwa na trzy z naklejkami. Szkoda, to są naklejki, ale ładnie to się prezentuje. Oczywiście lepiej było, jakby to były nadruki. Jaką ma się góra, dół. No i to właśnie jest problem główny tej całej konstrukcji. No te działka, jak sami widzicie, yy, akurat teraz się utrzymało, ale poruszył to troszeczkę do dołu i widzicie, sobie opada. Bierzemy do góry jakoś, to opada. Akurat właśnie jak bierzesz tak bardzo do góry, to się utrzyma, no jak to wygląda. A jak na przykład chcesz zrobić tak, jak w miarę realistycznie, to zaczyna sobie tak opadać. O, widzicie, nie? Ruszam sobie tu, opada. No, szkoda, yy, po prostu jakiś to musi być błąd konstrukcyjny, ale no nie jest to za fajne, bo po prostu trudno się to jak no bo żeby to się utrzymało, to musi być tak do góry, co źle wygląda, a jak dasz niżej, to zaczyna opadać. Dlatego ja to po prostu trzymam takie opuszczone całkowicie. E, takie, te jakby takie boczne, takie po prostu podwozie. Ale to się naprawdę bardzo ładnie. Mamy tutaj no bardzo dużo naklejek na takich dużych tajlach. No szkoda, to są naklejki, yy, takie naprawdę duże. Ale ładnie tutaj ozdabiają to. Yy, mamy tutaj też dużo skosów, które ładnie tutaj to wykańczają. A tu mamy jeszcze trochę takich jakby sztabek, tylko w białym kolorze. Oraz takich takie tajne bordowe. Dobra, ładnie to wygląda. Jeszcze są oczywiście skosy. Naprawdę ładnie te boczne elementy zostały yy, zbudowane. Także ogólnie konstrukcja była za udaną, yy, aczkolwiek po prostu te działka przeszkadzają. A, no i tutaj mamy jeszcze takie symbole Republiki Galaktycznej. Sam zestaw ogólnie to uważam za naprawdę bardzo udany. Mamy tutaj dużo, bo aż, yy, bo aż właśnie sześć minifigurek, które są naprawdę bardzo ładnie wykonane. Mamy tutaj ładną, całkiem sporych rozmiarów konstrukcję czołgu.
Yy, która, no mówię, no jest spoko, ale tutaj działka mocno przeszkadzają, co jest według mnie głównym minusem tego zestawu. Mam tutaj też słabe przejście co do ceny, co do ceny katalogowej, bo o ile nie pamiętam, jak ten zestaw miał elementów, to pamiętam, że nie było ich zbyt dużo w stosunku do ceny. Yy, więc no, według mnie po prostu głównymi wadami tego zestawu jest cena i po prostu te działka, które ciągle opadają, no i też bardzo duża ilość e, tych naklejek. No i też tył rampy mógłby być ładniej wykończony. Także według mnie zestaw jest całkiem spoko, ale też no niczego nie urywa. Więc yy, ode mnie otrzymuje taką ocenę, bym powiedział osiem i pół na dziesięć. Tak bym powiedział, bo ma trochę wad, ale też jest bardzo dobry, więc osiem i pół na dziesięć według mnie jest naprawdę e, uczciwą oceną. E, od razu też tak powiem, że y, dobijamy do dwudziestu subskrybentów na tym kanale, bo jeśli jak, jak uda nam się uzyskać tą liczbę, to czego nie jest jakoś daleko, bo tylko trzy subskrypcje, to wpadń na kanał specjal w postaci recenzji zestawu Lego Star Wars A T T E. Może kojarzyć. Oczywiście tu chodzi o tą najnowszą wersję dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także naprawdę yy, rozgłaszajcie ten kanał, jakoś namawiajcie ludzi, żeby go subskrybowali, bo na dwudziestu subskrybentów będzie fajna, duża recenzja. Ode mnie na dziś to tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!